Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Teraz, kiedy to nagrywam, jest niedziela, jest strasznie zimno, jest taki leniwy dzień, totalnie nic mi się nie chce, dlatego przychodzę do Was w piżamce, taka rozleniwiona i z warkoczykami niczym Pocahontas, ponieważ poszłam do Dawida i powiedziałam do niego: hej, wyglądam jak Pocahontas, co on? <laughs> Chyba Pocahontas. Mówię, no dobra, do Pocahontas trochę mi brakuje, <laughs> przynajmniej tak ze 30 kilo bym musiała zrzucić. No ale dobra, jedziemy z filmem. I dzisiaj przychodzę do Was z recenzją kosmetyków chińskich do pielęgnacji, które możecie zakupić na AliExpress. Wszystkie produkty, które Wam tutaj dzisiaj pokażę, testowałam około miesiąc. Chyba że zdarzyło się tak, że coś mi się nie sprawdziło, to zaprzestałam tego stosowania, ale to oczywiście Wam powiem podczas omawiania konkretnego produktu. Część z tych produktów będę chciała również Wam pokazać jakby w akcji. Nałożymy sobie je na twarz, zobaczymy, jak działają, opowiem Wam właśnie, jak mi się sprawdzały. Na kartkach spisałam sobie również informacje ze strony AliExpress każdego konkretnego produktu, żeby coś tam mniej więcej Wam o nich opowiedzieć, ale też nie będę się jakoś super rozpowiadać na temat teorii. Raczej chcę Wam powiedzieć, jak te wszystkie produkty sprawdzały się w praktyce. Dodatkowo, jeżeli jakiś produkt Was zainteresuje, wszystko oczywiście znajdziecie w opisie. No to bez zbędnego przedłużania przechodzimy do kosmetyków. A będziemy rozmawiać o kosmetykach firmy Baimiss. I tutaj mam pierwszy z nich, jest to serum peptydowe do twarzy. Serum peptydy odmładzające, które według producenta ma rozświetlać, odżywiać i regenerować skórę oraz ją odbudowywać i ujędrniać. Jak widzicie, serum jest zapakowane w takim bardzo eleganckim opakowaniu z pipetą. I nie wiem, czy to będzie tutaj widać w kamerze, ale zostało mi go już tutaj naprawdę <laughs> niewiele, bo bardzo ostro go używałam. Jak możecie to zobaczyć teraz w pipecie, serum nie jest takie totalnie przezroczyste, jest takie jakby kisielkowate troszeczkę, takie mętne w swoim kolorze. I ja sobie je teraz ładuję na twarz. Ja sobie zawsze walę takie około 3 dosyć spore krople i rozprowadzam po całej twarzy skórę. Oczywiście mam umytą, wytonizowaną, stonizowaną. Nawet podoba mi się w nim to, że ono nie zostawia żadnej warstwy na skórze, takiej ani lepkiej, ani tłustej. Ono bardzo dobrze się wchłania i dzięki temu bardzo dobrze sprawdza mi się również pod makijaż. Ja generalnie nawet lubię sera takie bardziej kremowe pod makijaż, typu na przykład serum z Jandy, o którym Wam mówiłam jakiś czas temu. Też bardzo dobrze mi się pod makijaż sprawdzało. No i po wsmarowaniu serum nie zostawia żadnej warstwy na skórze. Skóra jest tak delikatnie nawilżona, jest minimalnie napięta. Czy to serum odżywia, regeneruje i odnawia? W sumie nie powiedziałabym, ponieważ to, co tutaj jest napisane o tym produkcie, świadczyłoby o tym, że on będzie się bardzo dobrze sprawdzał dla cer dojrzałych, takich bardzo wymagających. A moim zdaniem to serum jest takie naprawdę delikatnie nawilżające i raczej będą z niego zadowolone dziewczyny, które nie mają większych problemów z nawilżeniem skóry i tak dalej. Także Tutaj jakby przy tym serum bez szału, ja z niego jestem całkiem zadowolona, ale raczej bym do niego więcej nie wróciła, no bo jakoś tak, nie wiem, nie zrobiło na mnie jakiegoś takiego mega super wrażenia. Jest takie poprawne, całkiem nieźle nawilża, sprawdza się dobrze pod makijaż, ale tylko tyle. No i zapomniałam Wam pokazać na samym początku, że to serum przyszło do mnie w takim kartoniku. Nawet mamy napisane na tym kartoniku, że tutaj jest 30 ml, ale jeżeli chodzi o datę ważności i inne takie rzeczy, to ja Wam nic nie powiem, bo tutaj na kartonikach są same krzaczki. No dobra, to zanim nałożymy sobie krem pod oczy, krem do twarzy, bo takie kosmetyki również mam Wam dzisiaj do pokazania, chciałabym Wam pokazać płatki pod oczy i mam ich dwa rodzaje. I tutaj mam złote płatki i zielone płatki. Ogólnie jeżeli chodzi o opakowania, to muszę przyznać, że wyglądają naprawdę ładnie i tak porządnie wykonane są. Jeżeli chodzi o płatki zielone, po otwarciu mamy tutaj takie zabezpieczające wieczko, żeby tutaj nic nam nie wypływało, ponieważ płatki pływają w takim płynie. I zielonych płatków mamy w opakowaniu 60 sztuk, mają za zadanie nawilżyć naszą skórę, rozświetlić i ujędrnić. Jeżeli chodzi o złote płatki, tutaj również mamy takie wieczko zabezpieczające. Jeżeli chodzi o te złote płatki, tutaj również mamy 60 sztuk i mają za zadanie wygładzić i ujędrnić skórę oraz redukować zmarszczki. I myślę sobie, że żeby Wam pokazać te płateczki, po prostu jedne nałożę po jednej stronie twarzy, drugie nałożę po drugiej stronie. I tutaj do tych płatków nie mieliśmy dołączonej żadnej pensety plastikowej ani nic w tym stylu, bo w poprzednich jakichś płatkach, jakie miałam z AliExpress, właśnie były takie pensety plastikowe dołączane, żeby było łatwiej wyciągać. Tutaj była jakaś plastikowa łyżeczka, która w ogóle mi się nawet nie wiem gdzie zapodziała, ale ona kompletnie mi się do tego nie sprawdzała. Także ja po prostu teraz paluchami sobie wyciągnę po jednym płatku i działamy. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o sam krój jakby tych płatków, to muszę Wam powiedzieć, że te zielone tak nie do końca mi odpowiadają, bo one mają tutaj tak jakby za bardzo wykrojony ten tutaj dzióbeczek, że jak ja chcę sobie tak troszeczkę bliżej to dać, to już ten tutaj dzióbek wchodzi mi do oka. Z tymi złotymi tutaj jak widać nie mam takiego problemu. Ja właśnie lubię sobie płatki tak nakładać bardzo wysoko. I tutaj z tymi płatkami nie ma takiego problemu, są dużo jakby lepiej wyprofilowane do mojego oka. No i jedne i drugie płateczki już sobie używałam przez jakiś czas i powiem Wam szczerze, że nie widzę różnic w działaniu pomiędzy zielonymi a tymi złotymi. Oba płatki dosyć dobrze wygładzają skórę, całkiem dobrze nawilżają, ale po tych płatkach jakby nie mam takiego poczucia, że nie muszę nakładać kremu pod oczy. W dalszym ciągu czuję, że jednak ten krem pod oczy jest mi potrzebny. Generalnie te płatki to nie jest coś, co nakładałabym na wieczorną pielęgnację, tak żeby się jeszcze, wiecie, tak dodatkowo dopielęgnić, odżywić i tak dalej. Dużo lepiej sprawdzały mi się te płatki, kiedy je nakładałam przed wykonywaniem makijażu, bo one właśnie fajnie wygładzają, napinają tą skórę i korektor pod oczami i cienie później nałożone dużo lepiej wyglądają niż jak nie nałożę tych płatków. No dobra, to te płatki niech sobie tutaj troszkę posiedzą, a teraz przejdziemy do następnego produktu. No i w sumie nie ma tutaj co za dużo przedstawiać tego produktu, jest to po prostu krem punktowy na niedoskonałości.
który ma nam pomóc w zwalczaniu jakichś tam pryszczy i tak dalej, pomóc szybciej je zagoić. Ja miałam takie szczęście w nieszczęściu, że akurat jak zaczynałam testować te produkty, to byłam przed tymi dniami damskimi, <laughs> kobiecymi, kiedy to nas wysypuje na twarzy i troszeczkę mnie wysypało. Jeszcze tutaj troszkę mnie trzyma, kurde, bo to były takie bulwy jakby bolące mi się porobiły, że ja to już chyba mam z 3 tygodnie tutaj na twarzy i cały czas mi to siedzi. I używałam kilka razy tego produktu, ale powiem wam szczerze, że nie widzę żadnej różnicy po tym, także ja generalnie tego nie polecam. I następnie przejdziemy sobie do kremu do twarzy ze śluzem ślimaka. On do nas przychodzi w takim srebrnym kartoniku. Powinien kontrolować wydzielanie sebum, odświeżać skórę, nawilżać i zwężać pory i że nadaje się do wszystkich typów cery. Jak widzieliście, ten krem nie ma takiej standardowej białej postaci zwartego kremu jak zwykle. To jest taki fuj trochę. No, brzydzi mnie trochę ta konsystencja, no ale tutaj możecie na palcu zobaczyć, jak to wygląda. Takie smarki trochę, no ale żeby to jeszcze działało, no to bym to używała. No i już Wam zaspoilerowałam, że nie za bardzo działało. Generalnie podczas nakładania na twarz tego kremu czuć jakieś takie grudki jakby, czy coś w tym stylu, ale jeszcze by było spoko, gdyby one się rozpuszczały, czy cokolwiek, a ja mam takie uczucie, jakby one cały czas gdzieś tam pod palcami były wyczuwalne. I to było takie trochę martwiące dla mnie. Nie czuję po tym kremie żadnego nawilżenia, odświeżenia też nie, bo ja cały czas go czuję na twarzy. Nakładając ten krem na twarz, miałam uczucie, jakbym nakładała czysty silikon, taką bazę silikonową, w której jeszcze więcej jest silikonu niż standardowo, bo pod palcami cały czas czuć właśnie taki typowy silikon, taki jakby tempo śliski i nie wiem, podkład po tym jeździ, to się nie wchłania, to jest taki po prostu silikon jakby. Ten krem totalnie się u mnie nie sprawdził. Użyłam go, nie wiem, no z 5 razy, ale zobaczyłam, że to nie ma sensu i nie testowałam go dalej, także tutaj ten produkt też jak dla mnie jest totalnie na nie. No dobra, i myślę, że płatki możemy sobie już zdjąć, bo siedzą u mnie na twarzy już jakieś 20 minut. Generalnie ja tak zawsze jak trzymałam te płateczki sobie pod oczami, to trwało to jakieś 30 minut czy coś, bo one cały czas są wilgotne. Teraz na skórze też zostawiły mi to taką właśnie fajną, mokrą warstwę i to wszystko tutaj ładnie się wchłonie. I skóra faktycznie jest tak dosyć fajnie wygładzona, ale teraz jak tak patrzę z bliska, bo wiecie, nigdy nie robiłam w ten sposób, że nakładałam jedne płatki na tą stronę, drugie na tą. I teraz powiem Wam, że w sumie trochę widzę różnicę, że po tej stronie ze złotymi płatkami jednak ta skóra jest troszkę bardziej wygładzona. Nie jest to jakaś taka super ekstra Widoczna różnica, ale troszkę faktycznie chyba te złote są lepsze. To w takim razie teraz możemy przejść do kremu pod oczy i kremy pod oczy mam dwa. Pierwszy, który chcę Wam pokazać, jest z tej samej serii, co był krem do twarzy, czyli możecie się już domyślać, że ten krem mi się akurat nie sprawdził. Ma za zadanie redukować cienie pod oczami i redukować worki pod oczami i również jest właśnie ze śluzem ślimaka. I przy tym kremie jest podobna sytuacja właśnie jak przy tym do twarzy, tylko że jest jeszcze gorzej, bo nie wiem, myślałam, że to nie jest możliwe, ale mam wrażenie, jakby tutaj było jeszcze więcej tego silikonu. Jeszcze bardziej on jest taki na skórze ślisko, tępy, taki dziwny, nie wchłaniający się, nie nawilża, nie robi nic. Korektor po nim jeździ, kompletnie do niczego się nie nadaje. I tego produktu również próbowałam używać 5 razy i nie, ten produkt też kompletnie się u mnie nie sprawdził. Ale mam za to drugi krem pod oczy, który jest moim istnym ulubieńcem. Wygląda on tak. Bardzo ciekawie. I to jest krem pod oczy z masażerem, który zaraz Wam zaprezentuję. Ma za zadanie redukować cienie i worki i działa liftingująco. Ja Wam już kiedyś mówiłam, że ja, jeżeli chodzi o kremy pod oczy, używam kremów pod oczy 50+, ponieważ mam dosyć suchą skórę pod oczami. Te kremy najlepiej mi ją odżywiają, nawilżają, wtedy faktycznie czuję najlepszy komfort właśnie w tej okolicy pod oczami. I z uwagi na to mi się wydaje, że to jest krem właśnie taki liftingujący. Wydaje mi się właśnie, że bardziej skierowany dla cer dojrzałych i tak dalej. Dlatego z tym kremem się tak polubiłam. Dodatkowo tutaj po ściągnięciu nakrętki mamy taki metalowy jakby aplikator, a tutaj mamy taki suwaczek i po przesunięciu go włącza nam się masażer. Ja go zbliżyłam teraz do kamery, ale wątpię, że to będzie słychać. Wiecie co, zobaczę, przyłożę do szklanki, czy to wyda jakiś dźwięk. O! Może taki głupi test, ale chciałam Wam po prostu pokazać, że to faktycznie wibruje. A on taki jest naprawdę bardzo cichutki, więc wątpię, że nawet po przyłożeniu do mikrofonu było to słychać po prostu. No i ja to sobie robię w ten sposób po prostu, że troszkę sobie wyciskam po jednej stronie, troszkę po drugiej. Jeszcze można troszeczkę. Ja uwielbiam krem pod oczy, taki właśnie kremowy, odżywczy. O. Włączam ten masażer, włączam, nie włączam. I sobie delikatnie tutaj masuję. To jest ultra przyjemne, bo ten masażer oczywiście wiadomo, ta końcówka jest chłodna, więc niesamowicie koi. Dodatkowo właśnie ja na wieczór uwielbiam tego używać, jak przychodzę zmęczona po całym dniu i to mi tak fajnie właśnie rozluźnia i koi. To jest takie chłodne, przyjemne. I ten krem bardzo dobrze się wchłania, ale zostawia tą skórę taką odżywioną, nawilżoną. O Jezu, ten krem i w ogóle ten aplikator jest rewelacyjny, naprawdę. I jak już skończę się miziać tym, to po prostu biorę czystą chusteczkę, przecieram to sobie Zamykam i odkładam. I jedziemy dalej z kosmetykami. W sumie zostały nam dwie rzeczy. Jest to krem do rąk w takim bardzo ciekawym opakowaniu, takim jajeczku. On jest tutaj troszkę taki wgnieciony, bo ja już go <laughs> używałam przez dłuższy czas, więc mimo wszystko się wgniótł. Krem do rąk z ekstraktem z awokado, który ma mocno odżywiać skórę, głęboko nawilżać i szybko się wchłaniać. Nie jest to krem, który sprawdza się u mnie na noc. Ja przeważnie kremy do rąk używam tylko na noc, ponieważ ja lubię takie bardziej odżywcze kremy, oczywiście takie, które się dosyć szybko wchłaniają, ale są takie bardzo odżywcze, że ja wstanę rano, już nie mam żadnej lepkiej warstwy ani nic na rękach, tylko tak bardzo dobrze odżywione i nawilżone dłonie. Ten krem natomiast nie sprawdza się w ten sposób, ponieważ po nałożeniu go oczywiście jest fantastycznie nawilżona skóra, natomiast jak ja już wstaję rano, to potrzebuję kolejnej dawki kremu. Ten krem bardzo dobrze mi się sprawdza na dzień, kiedy ja potrzebuję, teraz na przykład czuję, że mam, nie wiem, że mam takie suche ręce, ale nie nałożę kremu, którego używam na noc, bo jest dla mnie zbyt ciężki i będzie mnie wkurzał teraz w ciągu dnia, ale ten krem sprawdza się rewelacyjnie. Przez to, że tak szybko się wchłania, ale natychmiastowo nawilża skórę, on jest właśnie rewelacyjny dla mnie w ciągu dnia. No i mam Wam do pokazania już ostatni produkt, tym razem nie będzie to produkt pielęgnacyjny. Wzięłam sobie BB krem, taki cushion, czy jak to tam się wymawia, z ciekawości, jak to się będzie sprawdzało. Tutaj w środku znajduje się jeszcze jeden wkład zapasowy do tego cushion, bo ja Wam pokażę od razu, jak to wygląda. Tutaj to sobie otwieracie i to można, o, tak rozłożyć i tutaj macie wkład. Jest taka gąbeczka, tutaj otwieracie i jest BB krem. I według producenta powinien to być produkt do każdego typu skóry. Powinien zapewnić nam dobre krycie, ochronę przeciwsłoneczną i naturalny makijaż. No i ja już używałam tego produktu kilka razy, niestety się nie polubiliśmy. Nałożę go sobie teraz na twarz, może nie tak po całości, tylko tak trochę, żeby Wam pokazać, bo zaraz będę nagrywała inne filmy i nie będę chciała w tym po prostu tego robić. Także nakładam sobie na dłoń tą gąbeczkę, przytykam, mamy tutaj troszkę tego BB kremu na gąbeczce. Generalnie ta gąbeczka bardzo średnio mi się sprawdzała, jakaś taka jest niewygodna, nie wiem. No i jak widać, kolor jest dla mnie całkiem spoko. Po twarzy może wydawać się, że jest dla mnie za jasny, natomiast ja mam twarz ciupeńkę ciemniejszą jakby od szyi. Więc jak ja go nakładałam na całą twarz, to on fajnie mi się wtapiał właśnie w skórę. Bardzo ładnie wyrównuje koloryt cery, wygląda tak ładnie, świetliście, nie wchodzi w pory i tak dalej. Także takie wiecie, na pierwszy rzut wrażenia są naprawdę pozytywne. To jest produkt, który kompletnie nie zastyga, nie przystyga ani nic w tym stylu. I później nawet jak go utrwalicie pudrem, to on po prostu, nie wiem, jak tak przejedziecie palcem, to o, nie wiem, czy to teraz widzicie, że on po prostu tak Jeździ po skórze. Raz sobie chciałam ściągnąć włosa z twarzy i zrobiłam tak i o. Takie dwa palce mi zostały na twarzy. Mimo że ten produkt był przypudrowany. Nie utrzymuje matu kompletnie, ja już po godzinie świeciłam się jak latarka, totalnie się pościerał z twarzy. Nie zważył się co prawda, ale generalnie nie miało za bardzo już się co zważyć, bo on mi się cały starł z twarzy. Więc to jest produkt kompletnie nietrwały, ale przypominam, że ja mam cerę mieszaną, więc może to się stąd bierze. Najbardziej spodobał mi się krem pod oczy. Ten tutaj z tą piąteczką. To jest niepodważalnie mój faworyt, jest to mój ulubiony krem pod oczy na ten moment. Może nie przebije generalnie samą formułą mojego ulubionego kremu z Bielendy Camellia Oil. Natomiast jest mu bardzo bliski. Dodatkowo ta forma aplikacji poprzez ten masażer z tym zimnym czymś metalowym na końcu jest po prostu sztosem. Uwielbiam ten produkt, to opakowanie i w ogóle ten krem jak dla mnie jest rewelacja. Jeżeli chodzi o płatki pod oczy, to teraz tak stwierdzam po dzisiejszym teście, że te złote jednak są lepsze. Są takie, powiedziałabym, nie wiem, oceniłabym je 4 gwiazdki na 5. Są naprawdę fajne, ale nie są jakieś super rewelacyjne. Krem do rąk również Wam polecam, natomiast jest to taki produkt, który wchłania się momentalnie, natychmiastowo nawilża dobrze tą skórę, ale nie tak długofalowo. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Serum też było takie całkiem spoko, ale powiedziałabym, że takie 2,5 gwiazdki na 5, takie wiecie, pół na pół. A reszta produktów niestety u mnie się nie sprawdziła. Ja te produkty, tak jak już mówiłam Wam wcześniej, dostałam do przetestowania. Dajcie mi znać, jak podobał Wam się ten film, ta forma, wiecie, testowania tych kosmetyków, opowiadania o nich w trakcie, kiedy je nakładam na twarz, czy taka forma Wam się podoba, czy nie. No i to tyle w tym filmie. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.